Witajcie! W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam postać południcy, fascynującej istoty z mitologii słowiańskiej, która od wieków wzbudza strach i fascynację. Ta tajemnicza strażniczka upalnych południ zyskała sobie miejsce w wielu legendach i opowieściach ludowych, symbolizując potęgę natury oraz ludzkie obawy. Południca, znana również pod wieloma innymi imionami, takimi jak Żytnia Baba czy Rżana Baba, jest duchem południa, strażnikiem pól i upraw. Według legend to duchy kobiet, które zmarły w tragicznych okolicznościach, przed swoim ślubem, w trakcie wesela lub zaraz po nim. Ale kim tak naprawdę jest południca? To postać, która może przybierać różne formy, od zjawiskowo pięknej kobiety, przez wir powietrzny, aż po przerażającą staruchę z żelaznymi zębami. Niezależnie od wcielenia, zawsze jest posłańcem śmierci i ostrzeżeniem dla tych, którzy lekceważą siły natury. Południca ukazuje się jako istota o wielu twarzach. W jednej chwili może być piękną dziewczyną z wiankiem na głowie, symbolem niewinności i urody, by w następnej stać się przygarbioną staruchą, wzbudzając strach swoim wyglądem. W zależności od opowieści i regionu, południca przybiera różne formy. Może ukazać się jako chuda postać z rozwianymi włosami, która niczym zjawa przemierza pola. W innych miejscach przyjmuje postać wiru powietrznego, demonicznej siły natury, która w sekundę potrafi zmienić spokojny dzień w przerażającą chwilę. Często ukazywana jest z sierpem w ręku i w towarzystwie zwierząt, takich jak psy czy koty. W niektórych regionach wierzono, że południce posiadają urzekające głosy i śpiewają podczas swoich obchodów, usypiając tym pracujących rolników na polach. Południce nie znosiły obecności dzieci wśród pól, traktując ich obecność jak drażniący cierń. Gdy napotykały samotne dziecko, wkładały je do worka i znikały w najdalszych zakątkach pól, co stanowiło przestrogę przed pozostawianiem dzieci bez opieki na rolniczych terenach. Ale dlaczego południca ma tak wiele oblicz? Jest to odzwierciedlenie ludzkich lęków i przekonań. W dawnych czasach, kiedy życie codzienne było ściśle związane z naturą, południca była przypomnieniem o nieprzewidywalności świata naturalnego i jego potężnych siłach. Każda z jej postaci symbolizuje inne aspekty tych sił, od piękna przez tajemnicę, aż po śmiertelne zagrożenie. W rozmaitych postaciach południcy kryje się głęboka mądrość, przestroga, aby nigdy nie zapominać o pokorze wobec sił, które nas otaczają.
To przypomnienie, że nawet w najbardziej żarliwym południowym słońcu, kiedy świat zdaje się spowity spokojem, mogą czaić się tajemnice i moce, które przerastają ludzkie pojmowanie. W sercu słowiańskich mitów i legend leży smutna prawda o losie kobiet, które stały się południcami. Nie zawsze były one enigmatycznymi strażniczkami pól i zbóż. Dawniej były to zwykłe kobiety, których życie zostało niespodziewanie przerwane w dramatycznych okolicznościach, przed ślubem, w jego trakcie lub zaraz po uroczystościach weselnych. Te tragiczne wydarzenia stały się dla nich punktem zwrotnym, przemieniając je w duchy, które pragnęły sprawiedliwości i zemsty. Ale dlaczego to właśnie one stały się południcami? Opowieści mówią, że ich niespełnione marzenia o miłości, życiu i rodzinie, które zostały przerwane, sprawiły, że dusze tych kobiet nie mogły znaleźć spokoju. Przemiana w południcę była dla nich zarówno przekleństwem, jak i schronieniem, sposobem na wyrażenie bólu, złości i rozpaczy, które nie znalazły ujścia podczas ich życia. Od dawna ludzie szukali sposobów, aby chronić się przed różnymi niebezpieczeństwami, a południca była jednym z takich wyzwań. Jak jednak obronić się przed istotą, która może przyjąć dowolną postać, od pięknej damy po wirujący powiew powietrza? Naszym przewodnikiem w tej opowieści będą stare zwyczaje i przekonania, mające na celu ochronę przed niepożądanym spotkaniem z południcą. Legenda głosi, że o zbliżaniu się południcy świadczył nagły powiew wiatru, sprawiający, iż zboża na polach zaczynały falować, pomimo że wcześniej pogoda była bezwietrzna. Kluczową zasadą było unikanie pracy w polu w samo południe. Podczas największych upałów, kiedy słońce stało najwyżej na niebie, mądrze było szukać schronienia w cieniu i odpocząć. Wierzono, że udary słoneczne, mogące dotknąć tych, którzy zignorowali to ostrzeżenie, były dziełem południcy. Zagadki zadawane przez południcę stanowiły kolejną formę obrony. Mówiono, że jeśli ofiara potrafiła odpowiedzieć na jej pytania, mogła uniknąć kary lub nawet zyskać łaskę tej tajemniczej istoty. Uważano, że południce obawiają się wody, więc w obliczu zagrożenia ludzie rozlewali wokół siebie wodę, pozostając nieruchomi, aż niebezpieczeństwo minęło. W niektórych rejonach wiara w południcę była tak silna, że rolnicy opuszczali pola przed południem, by uniknąć ich spotkania. Jednakże właściciele ziemscy często oskarżali chłopów o lenistwo, przypisując ich działania zabobonom.
Południca dla dawnych społeczności nie była tylko postacią z mitologii, ale także symbolem związku człowieka z przyrodą i jej tajemniczymi mocami. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów tej relacji są wiry powietrzne, naturalne zjawiska, które nasi przodkowie starali się zrozumieć i interpretować przez pryzmat mitów i legend. Dla wielu południca, przemierzająca pola w pełni południa, była utożsamiana z tymi zjawiskami. Wierzono, że jej obecność może przynieść nieszczęście, chorobę, a nawet śmierć. Przypisywanie wirów powietrznych południcy świadczy o ludzkiej potrzebie zrozumienia i nadania sensu naturalnym zjawiskom. Nadając im cechy nadprzyrodzone, ludzie próbowali oswajać strach przed nieznanym, tworząc opowieści tłumaczące ich przyczyny i skutki. Wpływ chrześcijaństwa prawdopodobnie zmienił percepcję południcy na złowrogiego demona, choć pierwotnie mogła być widziana jako opiekuńczy duch zbóż i plonów. Ta ewolucja w postrzeganiu południcy w ludowej świadomości odzwierciedla zmiany w przekonaniach i interpretacjach mitów, wynikające z zewnętrznych i wewnętrznych transformacji społecznych. Warto wspomnieć, że postać południcy nie ogranicza się jedynie do ludowych opowieści i mitów słowiańskich. Znajduje ona swoje miejsce również w współczesnej kulturze, literaturze, filmie oraz grach wideo, co świadczy o jej nieustającej popularności i fascynacji, jaką budzi wśród twórców i odbiorców. Dziękuję z całego serca za poświęcony czas. Jeśli jesteście ciekawi dalszych tajemnic i opowieści z zakresu mitologii i kultury, proszę o zostawienie łapki w górę, subskrypcję kanału oraz włączenie powiadomień dzwoneczkiem. Dzięki temu nie ominie Was żaden z nowych filmów. Do zobaczenia!